Dzień dobry, witam Was po raz kolejny. Dzisiaj przyszykujemy sobie barszcz ukraiński. Taki, który robi moja teściowa, jak zawsze zajeżdżam do nich. Do tego potrzebujemy, ja mam tutaj żeberko takie. Nie mam zwędzonego żeberka swojskiego, więc zadowoliłam się żeberkiem ze sklepu. 4 ziemniaki pokrojone w kostkę. 4 buraki średniej wielkości. Kapusta, 2 marchewki, 2 cebule. Może być jedna duża. Ja mam takie dwie mniejsze, no to użyję sobie dwie mniejsze. Fasolę. Fasolę namoczyłam dzień wcześniej. Tutaj mam gdzieś tak, troszkę dałam za dużo, ale pół szklanki trzeba fasoli. Fasolę będziemy gotować osobno, podgotowywać ją do miękkości, żeby później dodać ją do barszczu. Do tego mamy liść laurowy, ziele angielskie, 3 ząbki czosnku, śmietana i koncentrat pomidorowy. Żeberko wędzone i nasze żeberko wkładamy do wody. Ja przygotowuję barszcz na około 3 litry wody. Teraz nasz liść laurowy z zielem i czosnek. Dodajemy troszkę soli i będziemy gotować bulion, wywar z tego, tak przez około 1,5 godziny. I to stawiamy, niech sobie się gotuje nasz bulion. Teraz bierzemy się za kapustę. Ja mam taką malutką główkę. Nie zużyję całej kapusty. Zużyję tak pół. I szatkujemy ją na drobno. Kapustę mamy gotową. Bulion się nam gotuje, fasola się nam gotuje w osolonej wodzie. Zabieramy się za cebulę i marchewkę. Cebulę kroimy w kosteczkę. Cebula nasza już jest gotowa. Marchewkę ścieramy na tarce o grubych oczkach. Marchewkę mamy już gotową. To samo z burakami. Ścieramy na tarce o grubych oczkach. Ja sobie je rozkroję, żeby mi było lżej.
Wyciągniemy teraz mięso sobie. Zostawimy go do ostygnięcia. Później pokroimy w kostkę i dodamy z powrotem do naszego barszczu. Wyjęliśmy mięso. Teraz dodajemy ugotowaną naszą fasolę, kapustę i nasze ziemniaki. I to niech się gotuje sobie teraz na wolnym ogniu, a my zajmiemy się marchewką, cebulą i burakami. Na rozgrzaną patelnię z olejem dodajemy cebulę i podsmażamy ją na małym ogniu na złoty kolor. Cebula już jest fajnie przyrumieniona. Teraz dodajemy do cebuli marchewkę i tuszymy znowu to razem przez około 2-3 minuty. Wszystko dokładnie mieszamy. I niech to się sobie teraz tak tuszy. 2-3 minutki. Marchewka z cebulą już są takie podtuszone. I teraz do tego wszystkiego wrzucamy nasz burak. Mieszamy wszystko dokładnie. I będziemy to dusić przez około 10, tak, około 10 minut. Żeby burak nam zmiękł i fajnie się podtuszył i żeby to wszystko stało się takie fajne i smaczne przede wszystkim. Ciągle się stresuję, jak mówię do Was. Nie wiem dlaczego. Ok, i zostawiamy to na małym ogniu przez około 10 minut. Warzywa już są miękkie. Teraz już jesteśmy na końcówce tego tuszenia. Ja dodaję ocet. Wy możecie zakwasić barszcz sobie cytryną. Znam takich ludzi, którzy kwaszą barszcz cytryną. My wolimy ocet. Ja dodaję tak 2-3 łyżeczki, bo będę miała duży garnek zupy. I w ogóle ja lubię, jak jest taka kwaskowata ta zupa.
I to już jest końcówka. To sobie tak przemieszamy. Tylko dosłownie minuta. I to teraz będzie lądowało już w garku. Przekładamy burak z cebulą i z marchewką do naszego garnka. Ładnie wszystko mieszamy. Pachnie fajnie. Ok. Teraz dodajemy nasz koncentrat pomidorowy. I zostawiamy jeszcze na około 5 minut. Nasze mięso ląduje z powrotem w zupie. Zobaczcie, jak pięknie wygląda ten barszcz. Zobaczcie, jaki jest czerwony. Pachnie rewelka. I teraz na sam koniec ogromna ilość koperku. Przemieszajmy. Gotowe. Zobaczcie, jaki jest fajny. Będzie Wam smakował. Ukraińcy jedzą barszcz z pampuszkami. Ja znalazłam alternatywę do tego, bo pampuszek nie mam. Roztopione masło, 2 ząbki czosnku na malutkich oczkach. Szybciutko tak. Koperek wrzucamy, więc podam mężowi z moją alternatywą pampuszek. Dokładnie mieszamy. Ja mam tu dwie bułeczki, kajzerki. I teraz o tak sobie wykładamy na te bułki. I wkładamy do piekarnika, aż się one przyrumienią. Nasz barszcz już jest gotowy. Zobaczcie, jaki jest piękny, czerwony. I nasza alternatywa do pampuszek też już jest gotowa. Dodajemy łyżkę śmietany, obowiązkowo. Mieszamy.
Pycha. Dziękuję Wam bardzo za to, że byliście ze mną po raz kolejny. Mam nadzieję, że będzie Wam to smakowało. I do zobaczenia następnym razem. Pa!